Czy to będzie dobry książkowy dzień? Moim zdaniem będzie fantastyczny. Chociaż nie wiem, czy dla Heli, bo Hela sama się złości. To jest fantastyczna, fantastyczna seria dla wieku już dwa plus z wydawnictwa Wilga, z poradnikiem dla rodziców na końcu. Już w tej serii jest kilka bardzo fajnie opracowanych tytułów. Wszystkie są pod patronatem Aktywnego Czytania. No i ta złoszcząca się Hela również. A dlaczego ona się złości? Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę blog Aktywne Czytanie książki dla dzieci i młodzieży oraz podcast Zapraszam, nie tylko dla mam. Helu, co się stało, że ty się złościsz? Jaka ona tutaj jest wkurzona. Jak się jest małym, małym szkrabem, to powodów do złości bywa <laughs> całkiem sporo. No i tutaj na przykład Hela wybiera się z tatą na spacer. Trzeba założyć buty, sandały, no i one nie chcą współpracować, więc Hela się złości. Hela ma takich rodziców, w ogóle ona jest jedynaczką. Wiem, że sporo osób szuka książek o jedynakach, więc mamy tutaj jedynaczkę i Hela chce sama i ona mówi, że ona chce sama i jest zdenerwowana, ale czasami są takie sytuacje, kiedy rodzic musi tej złości trochę pomóc, trochę ją tak ukierunkować. Rozumiem, że chcesz sama założyć buty, ale przeciąganie paska przez dziurkę nie jest łatwe, tłumaczy mama. Może ja wsadzę pasek do dziurki, a ty sama zapniesz rzep. I na to Hela się godzi. Więc nie ma dramy, bo mama świetnie załatwiła sytuację. I dokładnie tak samo jest z kaskiem. Podkreślamy, że kask tutaj musi być na głowie. Jeżeli dziecko chce jeździć na hulajnodze lub na rowerze, dorosły ma kask i dziecko ma kask. I nawet jeśli się wkurzasz, nie ma takiej opcji, żeby go nie było. Chcesz jeździć? Masz kask na głowie. I tutaj tato zamienia wkurzenie Heli trochę tak w zabawę. To ja, twój przyjaciel kask, zabierz mnie ze sobą, proszę. No i dziewczynka się godzi, dobra, zabiorę. I mamy tutaj też chwilę, kiedy już po super fajnej zabawie trzeba wracać do domu. Czyli ogarniamy ten moment, kiedy jest ekstra, no ale trzeba wracać. I fajnie tutaj to jest pokazane. Jest pokazane, że tato uprzedza jeszcze pięć minut, że dziecko wie, że to nie jest tak znienacka. A i tak się denerwuje, no bo tak to właśnie bywa, bo Hela chce się bujać, a nie wracać do domu. I znowu tutaj tato trochę tak w zabawę zamienia złość, która no zostaje wykrzyczana. To nie jest tak, że kompletnie dziecko nie ma prawa się rozzłościć, bo ma, bo jest rozczarowana, bo się świetnie bawi i to trzeba przerwać, no my wszystko to rozumiemy. Więc Heli udaje się pozłościć, tacie udaje się pomóc jej zrozumieć tę złość i zamienić ją później w konkretne działania i jednak we współpracę z dorosłym.
A na końcu, jak zawsze, jest kilka podpowiedzi w takich podpunktach krótkich dla rodziców, jak sobie poradzić i jak rozmawiać z dzieckiem, żeby ogarnąć różne, no takie codzienne, umówmy się, ten pasek w bucie, czy no właśnie powracanie do domu, takie codzienne, codzienne sytuacje. To co? Czytamy?